Polana, polana, na polanie jama, przyjdzę mojo nicku, bo się boję.
Dzień dobry, witamy w Papiernikowej Warsztatowni, ciąg dalszy przygody z ceramiką. Dzisiaj będziemy robić trochę trudniejszą rzecz, a mianowicie gwizdające ptaszki. Te przedmioty niekoniecznie muszą mieć kształt ptaszka, przyjęło się, że one przeważnie to są ptaszki. To są instrumenty muzyczne, tak zwane aerofony, czyli należą do grupy instrumentów dmuchanych. Były one bardzo popularne w dawniejszych czasach. Każdy z garncarz, który brał udział w jarmarkach, sprzedawał tam swoje wyroby. Również wykonywał takie małe, małe przedmioty, właśnie te grające ptaszki dla dzieci, które przychodziły na te jarmarki. One tak weszły w tradycję zabawkarstwa ludowego, że są nawet czasami jak gdyby symbolem sztuki ludowej. Na terenie Żywca działa rodzina Kruczyńskich. Państwo Kruczyńscy do tej pory wykonują te ptaszki, wykonują także inne instrumenty dmuchane, takie jak okaryny. Jest to bardzo trudna umiejętność, ciężko się z tego nauczyć. Ja wykonuję takie ptaszki, ale metodą prób i błędów nie zawsze mi ten ptaszek gra. Te akurat, które tu mam przygotowane już, gwizdają, ale przyznaję się bez bicia, że nie każdy ten gwizdek jest udany. Dzisiaj będziemy próbować zrobić właśnie takiego dużego ptaszka. Tutaj mam formę na te ptaszki. Do wykonania ptaszka będą nam potrzebne płaty gliny, które przygotujemy walcując tą glinę. Staramy się oczywiście, żeby płat gliny był równej grubości, ponieważ ścianki tego ptaszka wtedy będą tą równą grubość miały. Następnie w formie wygniatamy kształt ptaszka. Z jednej i z drugiej strony formy musimy mieć tak właśnie przygotowaną połówkę. Następnie będziemy to składać. Jest to dwuczęściowa forma, więc musimy obie części wykleić, a następnie połączyć ze sobą. Nadmiar gliny ścinamy. Tu musimy zostawić tej gliny troszkę więcej, żebyśmy mieli miejsce do połączenia tych dwóch ptaków, dwóch części ptaka. Jedna część już jest gotowa.
Ta forma jest prosta, więc to dociskanie nie jest trudne, ale jeżeli będziemy mieć do czynienia z formą, z jakąś fakturą, z jakimś wzorem, wówczas będziemy musieli bardzo dokładnie i mocno docisnąć. Tak przygotowane formy będziemy teraz łączyć ze sobą. Najlepiej byłoby brzegi gliny ponacinać. Miejsca złączeń podczas klejenia właśnie powinny być ponacinane i posmarowane wodą z rozpuszczoną gliną. Wciskamy te dwie formy. Tu od spodu widzimy, że nie są za dokładnie połączone. To miejsce połączenia, tu mamy taki dość duży otwór od spodu, więc jest nam łatwo zabezpieczyć od środka. Przy mniejszych formach jest z tym problem, ponieważ trudno jest tam włożyć rękę. Możemy sobie wtedy pomagać narzędziami. To nam da pewność, że nasze dwie części skleją się dokładnie. Tak? Musimy zostawić, żeby chwilę glina stężała. Po chwili możemy już wyciągnąć z formy naszego ptaka. Musimy odciąć nadmiar tej gliny, która wgniotła się nam pomiędzy formy, ale no jest to konieczne, żeby się nam to dobrze skleiło. Musieliśmy tej gliny dać troszkę więcej. Więc będziemy usuwać tak zwane szwy i wygładzać formę tego ptaszka.
Żeby ten ptaszek był skończony, musimy mu zrobić gwizdek. Następnie musimy mu dokleić różne atrybuty ptaka, a więc skrzydełka, najlepiej jakieś ozdoby głowy. Teraz się zabieramy za zrobienie gwizdka. <clears throat> Tutaj mamy otwór, który nam wynika z tego, że forma jest w środku pusta. Musimy go namoczyć, ponieważ będziemy do niego doklejać tą końcówkę. I robimy ustnik. Musimy połączyć te dwa kawałki gliny w taki sposób, żeby to złączenie było niewidoczne. Takie łączenie ma dwa znaczenia. Po pierwsze takie technologiczne, ponieważ w ten sposób wiemy, że te dwa kawałki gliny są dobrze połączone, no a także estetyczne, ponieważ ten ptaszek wtedy staje się całością, a nie sklejonymi częściami. Musimy dostać się do tej wolnej przestrzeni, która jest w środku w formie ptaka.
Opracowujemy ustnik. Istotne jest, żeby powietrze, które dmuchamy, rozbijało się na tej wardze, która musi być ostra. No, próbujemy, czy zagra. Działa. Dobrze, teraz możemy przystąpić do wykonania ozdób naszego ptaszka. Staramy się miejsca, do którego będziemy przyklejać ozdoby, posmarować szlamem, nacinać. Dzięki tym nacinaniom ten szlam i wilgoć wchodzi głębiej i łatwiej jest skleić, ta glina staje się w tym miejscu wilgotna, odżywa po prostu. Ponieważ są to ptaszki zamówione na nagrody w konkursie śpiewaków ludowych i ich forma musi pasować do rodzaju konkursu. Dlatego będą barwne, kolorowe i będą właśnie miały nawiązania do sztuki ludowej. Przyklejamy. Przede wszystkim musimy się starać mocno przykleić, a w drugiej kolejności myślimy o estetyce. Mamy zrobiony grzebień, oczy, jeszcze mu zrobimy skrzydełka. Te drobne takie mikronacięcia, wchodzi nam szlam, woda i ta glina odżywa w tym miejscu, robi się bardziej plastyczna, łatwiej jest jej połączyć z tą gliną. Poza tym nie ślizga się wtedy, bo taka mokra glina jest bardzo śliska i czasami, jeżeli nie jest dobrze przyklejone, może po prostu zjechać. Dociskamy tak, żeby nie zniekształcić skrzydełka. Z drugiej strony przyklejamy skrzydełko, również dokładnie dociskamy.
Wciskamy wodę, wyciskamy nadmiar powietrza, który tam mógł zostać. Jeżeli tego nie zrobimy, powietrze, które będzie znajdowało się pomiędzy tymi kawałkami gliny, może w piecu po prostu wybuchnąć i zniszczy nam naszą pracę. Ptaszek wstępnie jest gotowy. Teraz zostawiamy go do wyschnięcia. Następnie będzie wypalony na biskwit i kolejny etap to będzie szkliwienie ptaszka.
Na polanie bywam, płachtą się odziewam, co się płachta rusy, Jasia się spodziewam. Przyjdzie mojo nicko, pięknie ci uściela, cztery.